Żabka, InPost, nie? Takie chyba dwie marki, które przychodzą nam do głowy, że nawet jeżeli coś robią i niekoniecznie musi to mieć, wiecie, sens, to i tak to robią po to, żeby sprawdzić, czy to ma sens.
Tak. Kwestia tego, czy chcesz być liderem, który się broni, czy liderem, który wyznacza nowe trendy.
Żabka jest ogromna, wiadomo, ale ma mindset taki innovation. Jakby tam, tak jak Wojtek mówi, rzeczywiście jest część budżetu, która jest, no, tak jak powinno to działać, przeznaczana na to, żeby ryzykujemy, patrzymy, testujemy.
Tak jak
Pozostali gracze są na tyle duzi, że żeby zaryzykować, to wiecie, jest jednak trochę ciężko. Pracując kiedyś, dawno temu w Biedronce, miałem rozmowy i przychodził partner, opowiadał o tym, jakie ma rozwiązania, właśnie co możemy zrobić. Ja już słyszę, że to rozwiązanie może być naprawdę świetne i ono rewelacyjnie działa. Mniej więcej do 800 sklepów. Ja zadawałem często pytania, czy wiecie państwo, ile mamy sklepów? No tak, bardzo dużo. <laughs> Trochę ta odpowiedź, o której Maciek mówiłeś, czy działa? Świetnie działa. Możemy powiedzieć, że bardzo dobrze. No i wiecie, tylko że jak przychodzisz jako partner ten sprzedażowy, który chce zainteresować retailera i mówisz tak, bardzo dużo, ja mówię, dobrze, a ile mniej więcej? No i widzisz takie, <clears throat> no chyba tak z 800, nie? I mówisz, no nie, no już teraz jest tam 2 z kawałkiem na przykład. No i ten partner mówi, aha, już sam wierzy, nie? I mówi, to chyba to już by nie działało. Nie. <laughs>
Jeśli lubisz marketing, reklamę, to jest to idealny moment, żeby zaobserwować nasz profil.